Cześć, witajcie. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić torpedę w Minecraft. Potrzeba nam tylko czterech rzeczy. Kilku bloków, guzika, toru napędzającego i kilku wagoników TNT. Na początek kładziemy trzy bloki w takiej kolejności. Później kładziemy wagonik, a na koniec kładziemy tutaj guzik. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to na tym jednym torze postawić kilka wagoników. Teraz wstrzeliwujemy torpedę i ona wybuchnie w coś blok lub jakieś zwierzę. No i wybucha całkiem mocno. No to już koniec tego poradnika, był krótki. No, cześć i do zobaczenia.